Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejną część Scary Teacher. W międzyczasie otworzymy sobie jeszcze paczuszkę. No i mam też nadzieję, że jakoś mi pójdzie w tą grę, bo zazwyczaj jakoś średnio idzie. Jesteście zatem ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku? To dajecie. Okej, więc zaczynamy gierkę i patrzcie, wylosowała nam się, to znaczy wylosowała. Dzisiaj jest kolej na mapę uwolnienia kota. Okej, no i trzeba uwolnić naszego biednego kociaczka. I zaczynamy. Co ona tutaj robi?
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Okej, trzeba znaleźć w ogóle miejsce, gdzie jest ten kot uwięziony, bo właśnie ona coś tam wycierała, ale gdzieś tu słyszę go. Jest głośniej. Jakby z lewej bardziej. Jakby tu najbardziej, nie? Więc biegniemy do góry. No, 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 schody. Gdzie on jest? Ej, i trzeba go uwolnić jakoś. On jest w tej szafie? Dobra. Jakimiś nożyczcami albo czerwonym kluczem zapewne, więc szukamy czegoś, co nam się nada dla biednego kociaka naszego. Te nożyczki raczej odpadają. Tam jest zielony kluczyk, więc to nam się też nie przyda. Gdzie ona trepcze? Gdzie ona jest? Jakby wziąć z dworu te takie klucze. Gdzie ona mnie znalazła? Nie! Zaczepiłam się.
I'll punish you, you little rascal.
Dobra. Wybiegłam. Okej. Zobaczmy tutaj po lewej stronie, czy nie ma takich tych obcęg, żeby przeciąć w razie co. Tą kłódkę. Czy tym obetniemy kłódkę? Nie. No dobra, ale jeszcze mamy szopę w razie co, do sprawdzenia. Okej, i jesteśmy w szopie i czy takie kombinerki, które przecinają łańcuchy, czy to będzie to? Nie. A łomem? Ej, a to nie jest do kłódek? Ale dalej mi się nie wyświetla, żebym mogła iść i go uwolnić. Zobaczmy tym ostatnim. Ona sobie wyszła.
Otworzyliśmy. Mamy kota. Dobra, mamy kota, mamy kota, mamy kota. Ona tu biegnie. Gdzie jest drabina? Tu jest drabina. O nie! Ej, ale udało się!
That naughty cat just vanished. I will find out.
Udało nam się! Uwolniliśmy kociaka. Dobra, dajmy jej. Scary Teacher, 5 gwiazdek. Okej, super. <laughs> O, i wyskoczyła mi reklama z kotem. <laughs> Okej, zróbmy sobie teraz chwilkę przerwy, żeby otworzyć jedną z waszych paczuszek. Paczka została przysłana przez Zuzę i otwieramy ją teraz na szybciutko. W środku jest folijka, więc rozrywamy. Pod folią był jeszcze karton, tym razem Nike, więc otwieramy jeszcze kartonik. Na samej górze była ładna karteczka, żeby otworzyć na filmiku, więc spełnione życzenie. No i jeszcze fanart. Mam w ogóle kocie uszka, mam bluzę orionkową z napisem Milusia Klaudusia, no i oczywiście subskrybuj. Jeżeli jeszcze, drogi widzu, tego nie robisz, to koniecznie nadrób jej. W środku dalej są 4 koperty i jeszcze jest zestaw takich pączkowych naklejek. Zobaczcie, jakie urocze. Ja bym zjadła tego niebieskiego chyba najbardziej. Ciekawe, jakby smakował, czy jak Smurf? W pierwszej kopercie, zobaczcie, znaleźliśmy jeszcze jeden fanarcik. Do tego taką słodką dziewczynkę, która się tak może wyginać. I jeszcze to jest pan Kredka. W kolejnej kopercie możemy odnaleźć dam daradam stroje dla laleczek. Patrzcie, jakie królewny mamy tutaj. Ciekawe, czy Niusia by się zmieściła w ten strój. Fajnie by wyglądała z tym takim różowym, tak, o, tak na pupkę bym jej założyła. <laughs> Ale by fajnie musiała w tym wyglądać, <laughs> jak księżna. Tylko troszkę grubsza księżna. <laughs> Kolejna koperta przedstawia nam swoją zawartość, a w niej jest masę różnych rzeczy. Zobaczcie, mamy tutaj hot doga i mamy piesura chyba, który ma pilnować tego hot doga. Mamy oczywiście kociaczka. Mamy też gumkę do włosów w kształcie kotka. Ja będę zbierała od Was wszystkie gumki do włosów i będę je ubierała sobie. Mamy też jednego czarnego małego kotka, jednego białego małego kotka. Kucyka pony, jako różowa grzywa. Tutaj w ogóle mamy hicior, to jest małpka przebrana za żabkę. <laughs> <laughs> Ale ktoś miał dobry pomysł. Tutaj jest kotek różowy. Tutaj jest mała figureczka taka z gumy, można ją naciskać i nie pamiętam, skąd ona jest, więc jeżeli wy pamiętacie, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu. No i na sam koniec jest to, zobaczcie, to jest Natasza. Dosłownie. Kto jeszcze jej nie widział, niech koniecznie wbije na mojego Instagrama. Linka znajdziecie w opisie i zobaczcie sobie, czy Natasza nie wygląda identycznie. I w ostatniej kopercie znalazły się dwa liściki. Jeden sobie zostawiam oczywiście, standardowo go sama przeczytam. Drugi jest, że osoba, która wysłała mi tą paczkę, też nagrywa na YouTubie, więc macie tutaj, wyświetla się kanał na właśnie YouTubie. No i jeszcze mamy naklejki robaczkowe. Która Wam się podoba najbardziej? Napiszcie koniecznie w komentarzu. Ja chyba jestem... To chyba jest komarek, czy to jest ważka? No nie wiem. Tu jest komarek! Patrzcie! To jest komarek! On mi się najbardziej podoba, on wygrywa. Bardzo oczywiście dziękuję Ci, że przysłałaś mi tą paczkę i spokojnie kolejne paczki, które już też mi wysłaliście, powoli zaczną się pojawiać na odcinkach. Po prostu jest ich tak dużo, że nie zdążyłam ich wszystkich jeszcze nagrać, ale na pewno jeżeli wysłaliście paczkę, to się gdzieś tam pojawi. A teraz wracamy sobie z powrotem do naszej strasznej nauczycielki. Tak. Okej, i mamy kolejną misję, bo tam ta ekspresowo szybko przeszłam. To dlatego, że uwalniałam kota, to wiecie, od razu jakoś szybciej mi poszło. I teraz tak, mamy zniszczyć urodziny naszej kartoflanki, tak samo jak ona niszczy dzieciom humory w szkole. I wysadźmy jej tort za pomocą fajerwerków. Okej, i teraz tak. Ona ma w kuchni tort. Czyżby zamiast... Czy ona będzie szła do salonu? Mi się wydaje, że trzeba wziąć fajerwerki i jej wsadzić w to ciasto, w sensie zamiast świeczek, żeby odpaliła i żeby było... Okej, chyba mi się wydaje, że w piwnicy możemy znaleźć te... Oj. Albo w piwnicy nie, chyba u góry jednak to były, ale zajrzyjmy do piwnicy, co ona tutaj trzyma. Czy nie ma już świętego Mikołaja? Ej, z tej strony to dziwnie wyglądało. Ej, ta piwnica jest większa? Tu nie można otworzyć, dobra. Dobra, ona sobie siedzi. Zostawiła tutaj tort. Okej, najpierw poszukajmy w ogóle tych fajerwerek naszych. Piła! Uuu! Jakby tak piłą ten tort pociachać, to by na pewno nie chciała go zjeść.
Czyżby? Tak, i trzeba zamienić miejscami. Tylko pytanie, czy to trzeba zamienić miejscami w kuchni, czy już na torcie? Nie! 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 Zobaczyła mnie, ale nie goniła. Dobra, zobaczmy, czy można zamienić w torcie już te fajerwerki na te. Cofnij. Aha, i trzeba jeszcze zapewne tym, żeby wyglądało jak... Nie! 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 Zostaw! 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 No nie! No i tak będę w kółko z nią biegała. Da sobie spokój, pani. Dobra, biegniemy do kuchni na chwilę. Dobra, dała sobie spokój. Idź na górę! No nie, no za szybko. Ej, albo mi się... Nie.
Doesn't even look like a candle. You failed.
Skumała się. Dobra, ale teraz już wiemy, co mamy zrobić. Będzie szybciej, więc jeszcze raz. Okej, i teraz już biegniemy od razu na górę, bo wiemy, gdzie wszystko się znajduje. I po prostu muszę to zrobić troszeczkę szybciej niż wtedy. Tylko ja zawsze zapominam, jaki jest układ w jej domu, więc muszę przejść wszystkie pokoje na nowo. To nie było tu. Tutaj też chyba nie było. Nie. Ten pokój też nie. Ona sobie tam chodzi. Trypcze. To chyba było gdzieś tu niedaleko. A może jednak nie. Patrzcie, i przejdę wszystkie, nie? Dobra, mamy. I ona jest... Ona teraz robi sobie aerobik. Dobra, czy ja zdążę w takim razie zrobić to teraz? No, to się strasznie źle...
Time to party!
Ej, no ale nie mogłam owinąć tą drugą.
I will punish you, you little rascals!
Okej, uciekłam.
Happy birthday to me, la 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 la.
No i co teraz będzie?
Happy birthday to me, la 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 la.
O matko, jaki syf! <laughs> Ale te fajerwerki zadziałały. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby było więcej takich odcineczków. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!